Cześć, ja się nazywam Edward Ziemiński, a to jest mój kurs C# od zera, czyli kurs programowania dla osób bez doświadczenia. Zacznę od wstępu, w którym opowiem o sobie i o założeniach tego kursu. Jeśli chcesz pominąć wstęp i przejść bezpośrednio do nauki, w opisie filmu znajdziesz linki do poszczególnych rozdziałów tego odcinka. Z pewnością dla osób, które zdecydują się oglądać ten kurs, ważne jest, kto go poprowadzi, jakie doświadczenie ma ta osoba. Ja się nazywam Edward Ziemiński. Programować zacząłem około 20 lat temu. Było to w podstawówce, a moim pierwszym językiem programowania był Turbo Pascal. Napisałem w tym języku m.in. program Złote Myśli. Był to odpowiednik modnych w tamtym czasie zeszytów z pytaniami przekazywanych wśród rówieśników. Z tą różnicą, że moje złote myśli krążyły wśród znajomych na dyskietce 3,5 cala, a odpowiedzi moich znajomych zapisywały się w postaci pliku tekstowego. W późniejszym czasie tworzyłem strony internetowe w oparciu o HTML i CSS. Programowałem w PHP, w C++. Potem do C++ dołączyłem bibliotekę Qt. W międzyczasie nauczyłem się obsługiwać bazy danych, głównie MySQL. Programowanie cały czas traktowałem w charakterze hobby. Jednak od około 7 lat pracuję w firmie, gdzie moje umiejętności przydają się, by rozwiązywać problemy biznesowe. Na początku rozwiązywałem je poprzez pisanie makr w języku Visual Basic. Makra te działały w popularnym Excelu, Accessie czy Outlooku, ale nie tylko. Obecnie, od ponad 2 lat, piszę programy i biblioteki w języku C#. Jak zapewne widzicie, żaden ze mnie profesor informatyki, a mimo to postanowiłem podzielić się z wami wiedzą i doświadczeniem w temacie języka C# i programowania ogółem. Jest moją ambicją, by ten kurs był taki, jaki sam chciałbym przejść na początku swojej drogi w programowaniu. Chcę dołożyć 100% staranności, żeby każdy odcinek był dopracowany, by nie wprowadzał was w błąd i by od jak najwcześniejszego stadium uczyć was najlepszych praktyk w programowaniu. Jeśli zauważycie mój błąd, bardzo proszę, byście napisali o tym w komentarzu, abym miał szansę ten błąd poprawić i nie wprowadzać w błąd nowych kursantów. Zależy mi na tym, by jakość tego kursu była jak najwyższa. Przy okazji, robiąc research do każdego odcinka, uczę się również sam, co jest również dla mnie bardzo wartościowe. Wybrałem język C#, ponieważ uważam, że jest to obecnie jeden z najlepszych wyborów, zarówno na start, jak również jako docelowy język, w którym chcemy programować. Oczywiście jest to kwestia dyskusyjna. W internecie można znaleźć niekończące się dyskusje nad wyższością jednego języka programowania nad drugim. C# według mnie jest językiem łatwym do nauczenia się od podstaw. Jednocześnie można się w nim łatwo nauczyć dobrych praktyk uniwersalnych dla programowania w dowolnym języku. A gdy zdobędziecie już doświadczenie, docenicie wiele funkcjonalności tego języka, których próżno szukać u konkurencji. Jest to również bardzo uniwersalny język, pozwalający na pisanie aplikacji i gier na komputer PC, na Maca, na Androida, na iPhone'a, a także pozwalający tworzyć dynamiczne serwisy internetowe. Ale tak naprawdę ten kurs nauczy Was sposobu myślenia, który jest uniwersalny dla każdego języka programowania. Więc gdy go ukończycie, nic nie będzie stało na przeszkodzie, by zmienić swój wybór na inny język programowania. Moje założenie jest takie, by każda lekcja tego kursu była stosunkowo krótka, nieprzeładowana informacjami. Będę się starał wyobrazić sobie waszą perspektywę, zakładając, że nie macie żadnego doświadczenia z programowaniem. Dostosowywać ilość informacji w taki sposób, by was nie przeciążyć. Do niektórych odcinków będę również nagrywał suplementy. Będę w nich opowiadał o rzeczach dodatkowych, które nie są niezbędne, by ruszyć naprzód z nauką programowania, ale na pewno pomogą się lepiej oswoić z tematem. Suplement do odcinka nagram również, jeśli zobaczę w komentarzach, że temat jest niejasny i wymaga dodatkowych przykładów lub poprawek. Ja przez cały ten kurs będę korzystał z Windowsa. Użytkownicy Maca czy Linuxa mogą uczyć się z tego kursu. Język C# w projektach typu .NET Core, a na takich będziemy się uczyć, działa również w tych systemach. Jednak jest bardzo prawdopodobne, że w tych systemach edytory kodu będą wyglądać nieco inaczej, a niektóre moje rady po prostu nie zadziałają. No dobrze, to był wstęp do całego kursu. A teraz króciutki wstęp do tej lekcji. Po dzisiejszej lekcji będziecie już w stanie napisać swój pierwszy program. Brzmi dobrze? Dowiecie się, jakich narzędzi potrzebujecie, by ten program napisać. Dowiecie się, co to jest i co robi klasa Console oraz co to jest budowanie i kompilacja. Gotowi? No to zaczynamy. Aby rozpocząć programowanie w C Sharpie, zdecydowanie najlepiej jest użyć programu Visual Studio. Program znajdziecie na stronie visualstudio.microsoft.com, link w opisie. Oczywiście można go również znaleźć, korzystając z dowolnej wyszukiwarki. Nie będę pokazywał, w jaki sposób się ten program instaluje. Myślę, że każdy z Was da sobie z tym radę. Podpowiem tylko, że w instalatorze można spokojnie pozostawić domyślne ustawienia, ewentualnie zrezygnować z instalowania składnika Unity, który myślę, że jeszcze długo się Wam nie przyda, a zajmie niepotrzebnie miejsce na Waszym dysku twardym. Odnośnie wersji programu, do nauki w zupełności wystarczy darmowa wersja Community. Na takiej zresztą wersji będę pokazywał wszystkie ćwiczenia. Dlaczego najlepiej jest wybrać Visual Studio, a nie inny program?
Będzie to jeden z tematów, które chciałbym poruszyć w suplemencie do tego odcinka. Kiedy otworzycie program Visual Studio po raz pierwszy, waszym oczom ukaże się takie oto okno. Na razie będzie nas interesować jedynie przycisk w prawym dolnym rogu ekranu, służący do otworzenia nowego projektu. Po kliknięciu w tenże przycisk widzimy listę szablonów projektów. My jeszcze przez wiele odcinków będziemy pracować na szablonie Console App w nawiasie .NET Core dla języka C Sharp. Dziś pokażę, jak ten szablon wyszukać i otworzyć. W kolejnych odcinkach nie będę tego pokazywać. W zamian zobaczycie na ekranie grafikę informującą, z jakiego szablonu w danej lekcji korzystamy. Zanim przejdę dalej, chciałbym zwrócić uwagę, że nazwa szablonu to nie wszystko. Zauważcie, że w lewym dolnym rogu tego prostokąta jest napis oznaczający, że szablon jest stworzony dla języka C Sharp. Poniżej tego szablonu mamy szablon o identycznej nazwie, jednak stworzony dla języka Visual Basic. Ja Was będę uczył języka C Sharp, więc przy okazji moich lekcji ten drugi szablon do niczego się Wam nie przyda. Visual Studio domyślnie pokazuje nasz szablon Console App w nawiasie .NET Core na samej górze listy szablonów, przynajmniej w moim przypadku. Jeśli na Waszym komputerze wygląda to inaczej, możecie wyszukać nazwę Console App w znajdującej się tutaj szukajce. Możecie też z pierwszej rozwijanej listy wybrać język C Sharp, a z ostatniej wybrać aplikację typu Console. Ograniczy to listę szablonów do jedynie trzech. Zwracam jeszcze raz uwagę na to, co znajduje się w nawiasie. Ja Was będę uczył na szablonach .NET Core. Jeśli wybierzecie .NET Framework, bardzo prawdopodobne, że wszystko lub prawie wszystko będzie działać. Jednak są też pewne różnice między tymi szablonami. .NET Core jest obecnie w cudzysłowie obowiązującą wersją, to znaczy zalecaną przez Microsoft dla wszelkich nowych programów. Jeśli będziecie chcieli zostać zawodowym programistą, możliwe, że za jakiś czas będziecie musieli poznać również .NET Framework, by móc wspierać oprogramowanie, które obecnie już jest w użyciu. Ale podczas nauki uczcie się z najnowszej wersji .NETu. Po wybraniu szablonu Visual Studio prosi nas o podanie nazwy projektu, folderu, w którym ma się zapisać oraz nazwy solucji. Ja nazwę nasz projekt konsola, a solucję lekcja 1. Mam już przygotowany folder, w którym chciałbym, by ta solucja się zapisała. Po uzupełnieniu informacji klikam w przycisk Create i za chwilę widzimy się w edytorze kodu. Jak już widzicie, nasz szablon Console App dla .NET Core zawiera domyślny kod. Jest to program gotowy do uruchomienia. Ten program wyświetla w konsoli napis Hello World. Dobrym pomysłem będzie sprawdzenie, jak ten domyślny program zadziała. W tym celu klikniemy w znajdujący się u góry przycisk z ikoną odtwarzania i nazwą naszego projektu, w tym przypadku konsola.
Visual Studio w naszym imieniu uruchomiło nasz program. Wyświetlił się on w oknie konsoli systemowej, czyli w przypadku Windowsa w tak zwanym wierszu polecenia. Tak jak zapowiadałem, program wyświetlił w konsoli napis Hello World. To, co jest poniżej, to mechanizm zapobiegający natychmiastowemu zamknięciu konsoli. Jeśli uruchomilibyśmy podobny program, klikając dwukrotnie w plik exe, konsola mogłaby się uruchomić, wyświetlić napis, ale równie szybko zniknąć. To znaczy od razu po wykonaniu programu. W takiej sytuacji nie mielibyście szansy odczytać napisu Hello World. Mechanizm ten czeka, aż wciśniecie dowolny klawisz na klawiaturze i dopiero wtedy zamknie okno programu. Przyjrzyjmy się teraz naszemu kodowi. Na razie umówmy się, że pierwsze 8 linii programu nie istnieje, tak samo jak 4 ostatnie, wliczając w to ostatnią pustą linię. Zatem nasz program obecnie składa się tylko z linii dziewiątej, a jeśli będzie potrzeba dodać kolejne linie, to zrobimy to ustawiając kursor na końcu linii dziewiątej i wciskając Enter. Znaczenie linii, których na razie kazałem Wam nie widzieć, omówimy w kolejnych lekcjach. Spróbujmy teraz odtworzyć to, co zostało zapisane w linii dziewiątej. Napiszmy console. Przy okazji, co to jest console? Console to jest klasa, co zresztą jest pokazane na tym wyskakującym dymku w Visual Studio. Pojęcie klasy omówimy dokładniej w jednej z kolejnych lekcji. Na razie musi Wam wystarczyć informacja, że console to klasa oraz, że tak jak każda klasa, console zawiera pewne elementy, których listę możemy obejrzeć, stawiając kropkę po słowie console. Elementy, które mamy dostępne w ramach klasy console, dzielą się na properties, czyli właściwości, events, czyli zdarzenia i methods, czyli metody. Dzisiaj poznamy kilka metod tej klasy oraz kilka jej właściwości. Wracając do naszej linii dziewiątej, po kropce mamy napis writeLine, a writeLine jest metodą klasy console. Jak poznać, że jest to metoda? Otóż jeśli wywołujemy metodę, to zawsze tuż po jej nazwie musi zostać otwarty nawias okrągły. Tenże nawias może mieć jakąś zawartość, tak jak w linii dziewiątej, lub być pusty, w zależności od tego, na co zezwala dana metoda i co chcemy osiągnąć. Zawartość tych nawiasów nazywamy argumentami. W przypadku linii dziewiątej przekazujemy metodzie writeLine jeden argument. W dodatku jest to argument tekstowy. Spróbujmy więc odtworzyć to, co jest w linii dziewiątej. Piszemy writeLine i zobaczmy, że Visual Studio zwraca nam uwagę, że polecenie nie kończy się średnikiem.
Generalnie zasada jest taka, że każde polecenie w języku C# powinno być zakończone średnikiem. Większość tak zwanych bloków kodu kończy się bez średnika, ale polecenia, takie jak na przykład metody, powinny być niejako podsumowane właśnie średnikiem. Jak widać, Visual Studio nie ma problemu z tym, że nie podaliśmy żadnych argumentów w metodzie writeLine. Nie ma żadnego błędu. Jest tak dlatego, że metoda writeLine na to zezwala. Można jej użyć zarówno z argumentami, jak i bez. Jeśli nie podamy żadnego argumentu, metoda writeLine wydrukuje w konsoli pustą linię. Zademonstruję to, zmieniając napis Hello World na linia 1, a po naszej pustej linii dodając jeszcze jedną linię konsoli z napisem linia 2. Porównajcie kod programu z tym, co widać w konsoli. Myślę, że tego nie trzeba komentować. Za to naprawdę warto samodzielnie to przećwiczyć po obejrzeniu tego filmu. To jeszcze nie wszystko, co powinniście wiedzieć o metodzie writeLine. Ciekawostką dla sprytnych przyszłych programistów jest możliwość bardzo szybkiego wpisania całej linii za pomocą skrótu. Jeśli wpiszemy dwie literki CW i dwukrotnie wciśniemy tabulator, w oknie edytora pokazuje się cała linia console writeLine, a kursor jest umieszczany dokładnie między nawiasami, co pozwala dodać nam argument. Dodawania argumentu jeszcze nie omówiliśmy, więc zróbmy to teraz. Jak zapewne zauważyliście, tekst do wyświetlenia w konsoli jest ujęty w cudzysłów. Jest to bardzo ważne. Jeśli chcemy operować tekstem, który nie jest fragmentem języka C#, musimy go objąć w cudzysłów. W przeciwnym przypadku Visual Studio, a konkretnie podpięty do niego kompilator, który omówimy w dalszej części tego odcinka, będzie szukał w tym tekście składni języka C#, co oczywiście zakończy się błędem. Dlatego tekst zawsze umieszczamy w cudzysłowie. Na ten moment to by było na tyle, jeśli chodzi o metodę writeLine. Jeśli przejrzymy, co jeszcze do zaoferowania ma nam klasa Console, znajdziemy m.in. metodę write. Wygląda bardzo podobnie do metody writeLine, ale czym się różni? Zobaczmy. Napiszę teraz dwie dodatkowe linie. Jedną z metodą write, a drugą z metodą writeLine. Zobaczcie, napisy linia czwarta i linia piąta zostały wydrukowane w konsoli w tej samej linii. Po napisie linia czwarta nie ma znaku końca linii, więc kursor nie został odesłany niżej.
Zatem różnica między metodą write a writeLine jest taka, że metoda write nie umieszcza po naszym tekście znaku końca linii, podczas gdy metoda writeLine robi to. Aby w pełni to zrozumieć, musicie poświęcić trochę czasu na ćwiczenia z tymi dwiema metodami. Zróbmy chwilę przerwy od klasy console. Chciałbym zwrócić uwagę na to, co dzieje się, gdy klikam w ten przycisk z ikoną odtwarzania. Otóż nasz kod zostaje przetworzony w taki sposób, że powstaje z tego program, który następnie ukazuje się nam w postaci konsoli. Oczywiście nie jest to tak, że jest to jakaś magiczna przemiana. Na pewno słyszeliście nieraz, nawet od komputerowych laików, że komputer rozumie tylko zera i jedynki. Ale czy nasz kod wygląda jak zera i jedynki? Oczywiście, że nie. Jest to po prostu zestaw angielskich słów, który jakby się przyzwyczaić do nieco dziwnego szyku, jest tak naprawdę całkiem zrozumiały. Konsolo, napisz linię, linia 1. Brzmi trochę jak automatyczny translator sprzed kilku lat, ale da się zrozumieć. Mózg naszego komputera, czyli procesor, takiego polecenia nie zrozumie, choćbyśmy napisali je wierszem. Jest to ewidentny przykład umysłu ścisłego, którego interesują tylko konkrety i pod tym względem jest absolutnie bezlitosny. Zatem wracając do brzegu. Co robi nasz magiczny przycisk z ikoną odtwarzania? Otóż buduje nasz program. Proces budowania jest złożony, składa się z wielu elementów, ale generalnie jest to przetłumaczenie programu z C# na język zrozumiały dla procesora. Tutaj powiem szczerze, że jeśli chodzi o C#, to odrobinę was okłamałem, bo akurat C# podczas budowania jest przeważnie tłumaczony na inny kod, również niezrozumiały dla procesora. Ale dla uproszczenia na razie przyjmijcie, że kliknięcie tego przycisku sprawia, że nasz kod staje się zrozumiały dla procesora. Samo tłumaczenie kodu jest tylko częścią budowania. Są też inne jego elementy, ale ten konkretny element budowania nazywamy kompilacją. Rozmawiając potocznie o tej czynności, bardzo często używa się zamiennie słów budowanie i kompilacja. Chyba nawet częściej używa się tego drugiego. Dodatkowo może się przydać informacja, że kompilację wykonuje kompilator, czyli po angielsku compiler, a budowanie wykonuje builder, który według mnie nie ma sensownego odpowiednika w polskim słowniku, bo budowniczy brzmi trochę bezsensownie w kontekście programowania. Kompilator i builder to po prostu programy, które są niejako przywoływane przez Visual Studio, gdy klikniecie w przycisk z ikoną odtwarzania. Dodatkowa wskazówka. Zamiast klikać, możecie również wcisnąć klawisz F5 na klawiaturze, co przeważnie jest szybsze, skoro i tak w momencie pisania macie palce na klawiaturze.
Aby być bardziej ścisłym, powiem, że ten przycisk, tak samo jak klawisz F5, wykonują dwie czynności, czyli budują program i go uruchamiają. Czasem nie chcemy uruchomić programu, a jedynie zbudować. Można to zrobić m.in. przy pomocy przycisku F7. Ale jak trochę poszukacie w Visual Studio, to znajdziecie też miejsca, gdzie można to kliknąć. Gdzie są te miejsca? Znajdźcie je. Niech to będzie jedno z zadań do waszej pracy domowej. Słuchajcie, kwestia estetyki. Zauważcie, że kod naszego programu ma wcięcia. To, czego na razie w sumie kazałem wam nie widzieć, ma nawiasy klamrowe, a każdy kolejny taki nawias ma o jedno wcięcie więcej. Aż w końcu nasze polecenia konsoli zaczynają się dopiero tutaj. Jest to niby tylko kwestia estetyczna. No właśnie, tylko czy aż? Kwestie estetyczne w programowaniu są bardzo, ale to bardzo ważne. To nie jest tak, że nasz <laughs> budowniczy nie zrozumie kodu, jeśli napiszemy wszystko na tym samym wcięciu, albo nawet cały kod programu w pierwszej linii bez enterów, tylko podzielany średnikami. Budowniczy zrozumie, bez problemów, ale nikt poza nim tego nie zrozumie. A to już bardzo źle. Naprawdę bardzo źle. Wy sami tego nie zrozumiecie, gdy wrócicie do programu kolejnego dnia, a tym bardziej za miesiąc czy za pół roku. Póki znamy kilka poleceń konsoli, to w zasadzie wszystko będziemy pisać na tym samym wcięciu, ale z czasem będziecie musieli zrobić 2-3 wcięcia więcej, co pozwoli łatwiej wizualnie wyodrębnić, jaka część kodu odpowiada za daną funkcjonalność programu. Jest to tylko malutki wstęp do kwestii estetycznych, jakie zamierzam poruszyć w tym kursie. Jeszcze nie raz do tego tematu wrócimy. Odnośnie wcięć. Możecie w ramach pracy domowej spróbować napisać polecenie konsoli kasując wcięcia. Przekonacie się, że w większości przypadków Visual Studio i tak na was wymusi porządek, ale myślę, że nie zawsze tak będzie. A porządek musi być. Zawsze. Odnośnie kwestii estetycznych. Wśród metod klasy console znajdziemy także metodę clear. Jeśli ktoś zna język angielski, co przy programowaniu zdecydowanie ułatwia pracę, łatwo się domyśli, że ta metoda czyści ekran konsoli. W ramach demonstracji wstawię linię z tą metodą, między naszą linią trzecią a linią czwartą. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. I co się tutaj stało? Nagle mamy jedynie linię czwartą i piątą. Dlaczego tak się stało? Ponieważ nasze polecenia do konsoli zostały wykonane wszystkie jedno po drugim, bez najmniejszej przerwy między nimi. A my widzimy już efekt końcowy wykonania tych poleceń.
Dla lepszego zrozumienia tego mechanizmu zdecydowanie musicie to przećwiczyć samodzielnie. Zapewne niczyją intencją nie byłoby napisać tych wszystkich linii tylko po to, by wyświetliła się jedynie część. Zatem możemy wymusić na naszym programie, by zatrzymał się tuż przed wyczyszczeniem konsoli. Zróbmy to przy pomocy metody readKey. Ta metoda będzie oczekiwała na wciśnięcie klawisza przez użytkownika programu. Działa to w ten sposób. No dobrze. Jest jeszcze jedna sprawa, do której można się przyczepić. Ewentualny nowy użytkownik programu nie będzie wiedział, na co właściwie czeka nasz program. Poinformujmy go więc. Użyjemy do tego metody write umieszczonej tuż przed metodą readKey. Świadomie wybrałem metodę write, by kursor nie uciekł nam do nowej linii. A oto efekt takiego zabiegu. Myślę, że wygląda to całkiem dobrze. Jeśli jesteśmy już przy wyglądzie, za chwilę omówimy kilka właściwości klasy console, które wpływają na wygląd konsoli. Omówimy teraz właściwości BackgroundColor i ForegroundColor. Z samych nazw możemy się domyślić, że właściwości te zmieniają odpowiednio kolor tła tekstu oraz kolor samego tekstu. Do tej pory korzystaliśmy z metod. Z właściwości jeszcze nie. Metoda to polecenie. Właściwość to cecha. Metoda coś wykonuje. Właściwość opisuje obiekt. Dlatego właściwość nie przyjmuje argumentów. Właściwość przyjmuje wartość. Na przykład właściwość o nazwie kolor tła ma wartość czerwony. Zobaczmy, tak to wygląda w praktyce. Wartość przypisujemy poprzez znak równości. Jak widzicie, zmiana koloru zadziałała na wszystkie nasze linie, a po wyczyszczeniu konsoli objęła nie tylko tło pod tekstem, ale praktycznie całą konsolę. Natomiast ja bym chciał, by pierwsza linia miała tło czerwone, druga zielone, trzecia niebieskie, a dwie pozostałe by wróciły do standardowego czarnego tła. Oto w jaki sposób to osiągnę. Tutaj przypomnę, że polecenia będą wykonywane w dokładnie takiej kolejności, w jakiej zostaną wpisane. Czyli aby napis miał tło, musimy to tło ustawić, zanim wyślemy napis do konsoli. Ustawiłem już kolory tła napisów. Jednak chciałem też, aby na drugiej stronie nie było już tła. Aby to osiągnąć, skorzystamy z metody ResetColor.
Wygląda to już prawie tak, jak chciałem. Chciałbym jeszcze, aby tekst będący na kolorowym tle miał czarny kolor. W tym celu użyjemy wspomnianej na początku właściwości ForegroundColor. Widzimy, że na drugiej stronie tekst jest już biały. Jest tak dlatego, że metoda ResetColor, której użyliśmy do wyłączenia tła, zresetowała również kolor tekstu do ustawień domyślnych. Wcześniej omawianym właściwościom przypisywaliśmy kolory. Pokażę Wam przykład właściwości przyjmującej wartość tekstową. Jest to właściwość title. Odpowiada ona za nadanie naszego własnego tytułu okna konsoli. Oczywiście pamiętamy o tym, że tekst musi być objęty cudzysłowiem. Spróbujmy ustawić własny opis na pierwszej i na drugiej stronie. Pierwszy tytuł nadam jako pierwsze polecenie do konsoli, a drugi od razu po metodzie clear. Zobaczmy, jaki jest efekt. Pierwszy tytuł widzimy od razu. Znajduje się on tutaj, na górze okna. Niestety, na drugiej stronie tytuł się nie wyświetla. Z moich prób wynika, że przyczyną jest ten mechanizm, który utrzymuje okno konsoli otwarte. Jest to problem, ponieważ chcielibyśmy, aby użytkownik w trakcie używania programu widział nasz tytuł aż do zakończenia czytania wszystkich napisów. A zatem kolejnym zadaniem waszej pracy domowej będzie samodzielnie znaleźć sposób na rozwiązanie tego problemu. Wasze pomysły opisujcie w komentarzach. No dobrze, wystarczy już wiedzy na dzisiaj. Teraz czas przećwiczyć to wszystko, co dziś Wam pokazałem. Tutaj bardzo mocno podkreślę, jeśli ktoś z Was obejrzał ten filmik, ale nie przećwiczy tego wszystkiego osobiście, to tylko zmarnował swój czas. Dlatego mocno zachęcam do powtórzenia sobie wszystkich nowych pojęć, które się tutaj pojawiły. Nie są one skomplikowane. Zachęcam i namawiam do przećwiczenia wszystkich metod i wszystkich właściwości konsoli, które dziś przedstawiłem. Bez samodzielnego ćwiczenia i zabawy kodem niczego nowego się nie nauczycie. Napiszcie ten program po swojemu, całkiem inaczej niż ja, żebyście się przekonali, jak te metody i właściwości działają. A może uda się Wam przetestować jakiś element konsoli, którego ja nie pokazałem. Czemu nie? Możecie to zrobić, ale nic na siłę. Jeśli Wam się uda, to koniecznie pochwalcie się w komentarzach. Ja się nazywam Edward Ziemiński. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia w kolejnej lekcji. Aha, no i gratuluję. Umiecie już napisać swój pierwszy program.